Cześć wszystkim! Konkursy piękności to nie tylko niesamowite doświadczenie, ale i ogromne wyzwanie. W każdej edycji tylko jedna osoba może wygrać, a reszta musi się pogodzić z decyzją jury. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, dlaczego jeszcze nie wygrałaś i co musisz poprawić, to ten materiał jest dla Ciebie. Przedstawię Ci najczęstsze błędy i sposoby na ich naprawę. Zaczynajmy! Jednym z największych błędów, które mogą zaważyć na Twoim wyniku, jest brak jakiegokolwiek przygotowania. Może zostawiasz wszystko na ostatnią chwilę. Przemyśl, czy Twoja suknia była odpowiednio dopasowana na czas, czy zaplanowałeś wszystkie szczegóły od lakieru do włosów po buty na zmianę. Niedopasowana sukienka czy brak własnych kosmetyków mogą wpłynąć na Twoją pewność siebie podczas całego wydarzenia. W dniu konkursu każda mała niedogodność może wyprowadzić Cię z równowagi. Jak to naprawić? Zrób szczegółową listę przygotowań. Pamiętaj o takich detalach jak przygotowanie własnej kosmetyczki, wcześniejsze przymierzenie stylizacji oraz zaplanowanie posiłków na ten dzień. Traktuj konkurs jako profesjonalny projekt. Może Cię to zaskoczy, ale można być też zbyt przygotowaną. Jeżeli brzmisz w wywiadzie jak robot, a Twoja postawa jest zbyt perfekcyjna, jurorzy mogą stwierdzić, że brakuje Ci autentyczności. Zatem jak to naprawić? Spontaniczność to klucz. Odpowiadając na pytania w wywiadzie, pozwól sobie na odrobinę emocji i luzu. Mów od serca, a nie jak z kartki. Na scenie pokaż siebie, wyraź siebie, nie staraj się być perfekcyjna, bo zostanie to źle odebrane. Pamiętaj, że jurorzy szukają liderki, a nie osoby idealnej, pozbawionej głębi. Pewność siebie to jeden z najważniejszych elementów sukcesu w konkursie piękności. Jeżeli nie wierzysz w siebie, trudno będzie Ci przekonać jury, że zasługujesz na koronę. Ale uwaga! Pamiętajcie, że pewność siebie to nie jest to samo co arogancja. Dlatego co zrobić, jeżeli Ci jej brakuje? Uważnie słuchaj. Udawaj, aż w to uwierzysz. Nawet jeżeli jesteś zdenerwowana, na zewnątrz pokazuj spokój i energię. Ćwicz kontakt wzrokowy, uśmiech i swoją prezencję. Pamiętaj, że jurorzy nie wiedzą, co czujesz w środku. Oni tylko widzą to, co Ty im pokażesz. Twoja pewność siebie buduje wizerunek liderki. Twoja prezentacja na scenie mówi więcej niż 1000 słów. Jeżeli Twój chód jest niepewny, brakuje Ci elegancji, gracji, to możesz stracić już kluczowe punkty na samym starcie. Jak to poprawić? Trenuj regularnie swój chód i postawę. Najlepiej, jeżeli znajdziesz trenera, który wskaże Ci Twoje błędy. Jeśli nie masz takiej możliwości, oglądaj nagrania poprzednich finalistek, nagrywaj siebie i swój chód I porównuj. Zwróć uwagę na swoją postawę, kontakt wzrokowy, uśmiech. Są to uniwersalne zasady. Twój strój powinien być dopasowany do Twojego wieku i standardów konkursu. Jeśli jesteś nastolatką, odważny strój może być źle odebrany. Jeśli jesteś starsza, zbyt dziecięcy look może Cię postarzać. Jak wybrać idealny strój? Skonsultuj się z osobą związaną z organizacją konkursu. Oni znają oczekiwania jury. Gdy pytasz o pomoc, pokazuj konkretne opcje. Lepsza ta sukienka? Czy lepsza tamta sukienka? To ułatwi wybór. Twoje zachowanie po konkursie jest kluczowe. Jeśli nie potrafisz pogratulować zwyciężczyni, Twoja postawa na pewno zostanie zapamiętana. Jurorzy szukają liderki, która inspiruje innych, a nie psuje całą atmosferę. Jak zachować klasę? Zawsze gratuluj innym zwyciężczyniom. Nawet jeżeli jesteś rozczarowana, pokażesz w ten sposób, że masz szacunek do innych i pokażesz swój profesjonalizm. Może Twój wizerunek nie pasuje do marki konkursu. Jury szuka kandydatek, które będą reprezentować konkurs i przyciągać sponsorów. Zatem co poprawić? Zadbaj o profesjonalne zdjęcia, makijaż, fryzurę i garderobę. Jeśli nie możesz zatrudnić stylisty, poproś osoby doświadczone związane z konkursem o pomoc. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie pomocny. Konkursy piękności to nie tylko korony, ale i okazja do samorozwoju. Pamiętaj, że już sam udział w takim wydarzeniu jest to ogromne osiągnięcie. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i napisz w komentarzu, który punkt jest dla Ciebie najważniejszy. Powodzenia i do zobaczenia w następnym materiale.